Czy i jak ten człowiek powinien zostać ukarany, który, jak to mówią, grozi mu na rok emeryturę?
Czy on wziął leki, zanim zadzwonił do niego z tą groźbą?
Owsiak nie śpi po nocach. Widziałem taki filmik, w którym on mówi, że w nocy się budzi i rozmawia z nim tak jakoś wirtualnie.
A, czyli przygotowuje się.
O.
Najpierw w łeb, potem pouczyć.
A, nie ma co się przejmować.
Porozmawiamy? Kilka dni temu pan Jerzy Owsiak, mówię Jerzy, nie Jurek, bo nie jesteśmy na ty i nie, nie uważam, że jestem uprawniony do jakiejś poufałości. Pan Jerzy Owsiak powiedział, w, oznajmił na swoim profilu społecznościowym, że dostał groźbę karalną. Zadzwonił do fundacji, do jego Stowarzyszenia Orkiestry Świątecznej Pomocy jakiś człowiek i powiedział, że Owsiaka trzeba zabić. I teraz pytanie, czy to jest to groźba karalna, jak uznano, czy to jest to stwierdzenie, jakaś opinia, bo ten człowiek przede wszystkim nie rozmawiał z samym Owsiakiem, przekazał swoją opinię jakiemuś pracownikowi e, tej, tej instytucji. E, wiemy to tylko z relacji, chyba że było to nagrywane. Jeśli było nagrywane, to nielegalnie, bo jak sami Państwo wiedzą, najpierw, żeby coś nagrywać, to w różne e, miejsca, które dzwonimy, uprzedzają nas, że rozmowa jest nagrywana i możecie się Państwo rozłączyć, jeżeli się z tym nie zgadzacie. I człowiek ten nie powiedział do Owsiaka, zabiję cię. To byłaby ewidentnie z jego strony wprost do Owsiaka. Albo komuś powiedział, ja zabiję Owsiaka. To, albo by powiedział to, że trzeba zabić Owsiaka w przestrzeni publicznej, publicznie, byłoby to wtedy nawoływanie do przestępstwa. No i ja zapytam ludzi, co na ten temat myślą, czy ten człowiek powinien być pokarany i jak. Może jakoś przykładnie, bo to jest przecież pan Jurek, gdzie ktoś groził mu śmiercią. Pani słyszała o tym.
No, słyszałam.
I pan Owsiak jest zdruzgotany, nie śpi po nocach, a ja się pytam, jaką karę i czy powinien ponieść ten człowiek, który zadzwonił i powiedział, że trzeba zabić Owsiaka?
Wie pan, e,
Czy, czy go karać i jak?
znaczy na pewno.
Czy pouczyć tylko? Nie mówi się tak.
Zastanawiałam się ostatnio nad e, pouczaniem i w przypadku nie podziałało, nie podziałało.
No, nie wierzy pani w pouczaniu. W jego przypadku jeszcze nie wiadomo jeszcze.
Nie, nie podziałało w przypadku tego, kto został pouczony, więc uważam, że kara pouczenia nie jest karą adekwatną do...
A. Czyli najpierw w łeb, potem pouczyć.
Niekoniecznie.
Nie?
Nie, biorąc pod uwagę aktualną sytuację w Polsce, to jednak najbardziej dotkliwa kara będzie karą pieniężną.
Na Owsiaka. Na WOŚP, no, żeby zapłacił.
Nie, no na tego, kto mu groził.
No ten, no tak, ale ten, co mu groził, żeby zapłacił na WOŚP.
Ale wie pan, że dzisiaj zostało wydane oświadczenie, między innymi jednego ze szpitali w obszarze, gdzie była powódź, że są w stałym kontakcie z Jurkiem, z orkiestrą, ze wszystkim.
Tak. Tak. Mhm.
Podano, jaka kwota została przeznaczona, jaki sprzęt został już dostarczony, a jaki jest w drodze, łączną kwotę, chyba około dziewiętnastu milionów.
Mhm.
Więc e,
No i pan Jerzy daje radę.
Znaczy w sensie inni, broniąc go, przytaczają te przykłady, bo ja jestem nauczona doświadczeniem, że nie każdy, kto robi dobrze, na siłę chce to udowadniać, bo są na to wszystko dokumenty i nie trzeba, wie pan, żeby pan udowodnił, że jest niewinny, nie musi pan tutaj stanąć i zaraz oświadczać tego wszystkim ludziom, bo pan doskonale o tym wie.
Rozumiem. Mhm. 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 Ja wiem.
Ale zawsze ktoś się znajdzie. Wie pan co, ludzie mają bardzo dużo wyobrażeń na pewne sytuacje, natomiast ci, którzy cokolwiek robią, powinni robić to na tyle transparentnie, żeby nikt nie znalazł ani jednej, ani jednego punktu zaczepienia. A jeżeli ten punkt zaczepienia się znajduje, no to ma się pole do tych wszystkich spekulacji.
Bo pani na pewno słyszała sprawę z tymi groźbami do pana Owsiaka. I teraz pytam się ludzi, czy i jak ten człowiek powinien zostać ukarany, który, jak to mówią, groził e, Owsiakowi. Chociaż ja nie jestem pewny, czy to była groźba, bo on powiedział, trzeba zabić Owsiaka, a nie powiedział, zabiję Owsiaka, tak? Jak pani myśli?
Mhm, no, no nie swoimi rękami chciał to, tego dokonać.
No i powiedział to w prywatnej rozmowie, było nie było, bo przez telefon.
No, no ale to nie była prywatna rozmowa, bo to nie była rozmowa między osobami.
A kto ją słyszał? O, a między dwoma osobami. Jak ja pani powiem, y, trzeba zabić Dudę, to, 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 to ja popełniam przestępstwo?
No nie, nie, nie. Jeżeli ja będę pana znała, to będzie prywatna rozmowa.
No.
Jeżeli ja dzwonię do jakiejś instytucji, do urzędniczki, to nie jest moja prywatna rozmowa.
Ale nawet jak pani, no dobra, to, to no dobra, mamy na ten temat inne zdanie, okej, co do tej publiczności tego. Ale jak pani uważa, czy powinien zostać ukarany i jak?
Znaczy, y, mało czytałam na ten temat. Y, czytałam, że Owsiak y, postanowił spotkać się z tym panem.
Tak powiedział, że nie śpi po nocach i że, że tak jak ja widziałem taki filmik, w którym on mówi, że w nocy się budzi i rozmawia z nim tak jakoś wirtualnie.
A to tego nie wiem. A, czyli przygotowuje się.
Przygotowuje się.
No, myślę,
I co, wybaczenie wystarczy.
no trudno mi powiedzieć. Myślę, że w momencie, kiedy jest to sytuacja taka upubliczniona, to taka rozmowa publiczna y, ma duży kaliber.
Mhm. A to słowa Owsiaka były, że wystarczy, że powie przepraszam.
A no to już jego jest sprawa.
Mhm.
Pan się pyta o moje zdanie, a nie o zdanie Owsiaka, żebym ja oceniała.
Tak, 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 tak. No ale gdyby on mu wybaczył, to uważa pani, że nadal trzeba go ukarać, czy nie? Bo ten przeprosi, a Owsiak mu wybaczy.
Ale y, ja mówię, że rozmowa publiczna ma duży kaliber.
Ale to nie jest publiczna. Dwie osoby przez telefon rozmawiają. Ja nie, nie można o tym przeczytać na Facebooku.
Nie, rozmowa Owsiaka będzie publiczną rozmową.
No, rozmowa. A, rozmowa. A myśli pani, o ile tamten człowiek, czy tamten człowiek też chce się zgodzić na taką rozmowę?
No tak rozumiałam.
Bo ja nie wiem.
No nie, to ja tak rozumiałam, że to będzie rozmowa publiczna i wtedy ona będzie miała jeszcze większe znaczenie.
Rozumiem. Mhm.
Natomiast myślę, że też będzie miała znaczenie dla tego człowieka, ponieważ on, y, y, myślę, że został zmanipulowany y, i w tej sytuacji No, będzie miało to jakieś znaczenie. Natomiast czy, czy ja bym, teraz się pan pyta, czy ja bym mu wybaczyła?
I jaką karę by mu pani wybaczyła, albo jaką karę mu wsadziła?
<laughs> Jaką karę?
Ile lat ciężkich robót?
Nie, no, nie, nie. No, nie wiem jaką karę, ale myślę, że coś, co miałoby dla niego w jakiś tam sposób znaczenie.
Do siedemdziesięciolatek. Wpłacić pięćset złotych na WOŚP.
No, znaczy, no, nie wiem, w jakiej sytuacji finansowej jest ten człowiek, więc nie wiem, co to znaczy pięćset złotych.
Kazać mu. To niech coś sprzeda. Niech sprzeda mieszkanie, odda panu Jurkowi.
No ale żeby, żeby odczuł, odczuł podobne, żeby, żeby kara w jakiś tam adekwatna do odczuć, no w jakiś tam sposób dolegliwa.
Była adekwatna, nie adekwatna, dolegliwa. W jaki sposób dolegliwa?
Znaczy dolegliwa to, to jest tak jakby przecież długi.
dwadzieścia pięć lat.
Nie, nie, żadne, nie, nie uważam, że ten pan niekoniecznie musi iść do więzienia, tylko w jakiś sposób, żeby do niego dotarło, że komuś zrobił krzywdę i czy komuś zrobił krzywdę i w jakiej, czy w słusznej sprawie, bo powiedzmy, że komuś można w jakiś tam sposób zrobić krzywdę, ale, ale sprawa była słuszna, co nie znaczy, że ja popieram coś takiego, ale że chciałabym, żeby ten pan...
piętnaście. dziesięć. Mhm. Można zrobić... Mhm. Komu, to pani mi powie, komu można zrobić krzywdę w tym kraju, w słusznej sprawie?
Nie, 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 już nie brnij, nie, już nie brnijmy.
Kogo trzeba zabić? Niech pani powie, kogo trzeba zabić? Owsiaka nie, ale kogo?
<laughs> Nie, nikogo, nie, nikogo.
Kogo? Ma pani kogoś na myśli, ale pani się boi powiedzieć.
Nie, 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 nie uważam, że to jest dobry sposób, bo, bo żadne, żadne złe uczynki złymi uczynkami nie, nie, nie należy.
Nie, nie, nie. To nie jest najlepsze. Złem zła się nie zniszczy. Tak?
Nie, nie, raczej nie, raczej nie.
W ten sensie. Dobra. Rozumiem. Dziękuję pani bardzo. Za wszystkie postawione mi kawy oczywiście serdecznie dziękuję, ale że zrobiło się bardzo zimno na dworzu i czasami robiąc te sondaże naprawdę ta kawa ratuje życie. Nadal proszę, że jeśli podobają Wam się moje prace i chcielibyście mnie jakoś wspomóc, możecie mi tą kawę postawić, a link znajdziecie do tego w pierwszym komentarzu. A co pani myśli na ten temat, że jemu na przykład zarzucają a propos tych powodzi, że, że on bierze jakoś, wspierają się wzajemnie państwo i jego prywatna firma, że dają mu pieniądze na przykład do, do kawy na Orlenie, pani ma jeden złoty dla powodzian, a to idzie dla Owsiaka, który dopiero jest dystrybutorem tego, a tak naprawdę mogłoby to robić państwo, a posługuje się Owsiakiem.
Zmieszane to.
Czy to jest potrzebne?
To akurat jemu jest do niczego niepotrzebne. I ta kawa w Żabce, i kawa w, na Orlenie, to nie jest potrzebne.
Mm, mm. No to pokazuje też, że on coś robi, ale tak naprawdę to państwowe firmy, które odprowadzają podatki, mogłyby to wysyłać bezpośrednio.
Ale nie, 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 nie. To nie jest potrzebne. Już dawno temu e, każdy mądry zauważył, że to te wszystkie firmy i państwowe, i te komercyjne, i wszystkie zewsząd, e, to one chciały się pokazać przy okazji orkiestry.
Mhm. Mhm.
To one zabiegały, zabiegały o te, zabiegały, dokładnie zabiegały o ten czas antenowy, zabiegały o to, żeby stanąć.
No na pewno. No na pewno, tak kiedyś z Hołdysem, wie pani, rozmawiałem, to mówił, jakie walki są o to, które, to jest na plakacie, w którym miejscu.
Ja sama niejednokrotnie byłam w studiu telewizyjnym i wiem, Gażenienie, ja nie wiem, jakie mieli garze, ale chodzi o to, ale chodzi o to, że sta-, żeby tylko stanąć, żeby mieć te swoje pięć minut przy, przy nim, żeby się w tym blasku chwały jego ogrzać.
Tak. I jakie gaże biorą. Olbrzymie. Hołdys tak mówił przynajmniej. Mhm.
Nie wiem, to są bardzo dyskusyjne kwestie, niemniej jednak powiem raz jeszcze, jeżeli człowiek działa i działa na tyle transparentnie, że nikt się nie przyczepi,
Mhm. Mhm. To ile? Dobra, ale ile tamtemu gościowi wsadziłaby pani? Do pudła na dwadzieścia pięć.
nie no, ja bym go ukarała karą pieniężną, no proszę pana, dlaczego miałabym go do pudła?
Nie, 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 nie.
Co mu pudło zrobi? Co, że będzie siedział, myślał za państwowe pieniądze?
No nie wiem, no, ludzie chodzą do pudła, to zawsze by można powiedzieć, że nikt, nikt nie idzie do pudła.
Nie, proszę pana, proszę pana.
No jak to jest przyszły morderca, to lepiej, żeby był w pudle zamknięty, jak on chce zabierać, zabijać ludzi, grozi.
A na tej podstawie, wie pan co, takich ludzi, którzy rzucają takie, e, że tak powiem, zarzuty w stosunku do, do, do wielu osób jest e, mnóstwo.
A?
Ten akurat, ten akurat chyba miał przypływ nie wiem czego.
I nikt ich nie kara. I, i poruszył niewłaściwą postać, bo pana Jurka trzeba bronić.
E, czy ja w ogóle nie wiem, ale a czy ten człowiek został, ale czy ten człowiek został zbadany e, psychiatrycznie?
Bo ja też dostaję takie na Facebooku. A, może nie wiadomo.
No właśnie, proszę pana, to tak jakby, wie pan co, jest taki dowcip, e, powtarzam za swoim mężem, chociaż jest e, bardzo głupi i może nie na miejscu.
A może dobry, pani powie.
No, no, że ktoś, że ktoś na płocie napisał dupa, a facet poszedł się dobierać.
Jaki?
No, taki, wie pan, no, do płotu.
Do płotu.
No, to takie, wie pan, tak samo jak tutaj, on rzucił oszczerstwo, ale w, w ogóle co to jest za człowiek? Co, kto, ktoś, kto jest, nie wiem, sfrustrowany, kto, nie wiem, kto jest bezrobotny, kto, e, kto, nie wiem, nudzi się i coś tam. Nie wiem, kim jest ten człowiek.
Zresztą wie pani, a co pani na ten temat myśli?
Wie pan, o, postać, postać, e, postać, znaczy, wie pan co, bo czy pan się zgadza z opiniami wszystkich ludzi?
Mhm.
Najpierw to ktoś musi być dla pana jakimś autorytetem, a jak ktoś sobie stanie i powie, że pan jest taki, nie.
Nie, absolutnie nie. Absolutnie nie. Tak, tak, ale absolutnie nie, tylko że publiczny charakter tej wypowiedzi telefonicznej z jakimś pracownikiem Owsiaka nadał sam Owsiak, bo ten człowiek nie nawoływał publicznie.
A może, a może czara goryczy się przelała?
On powiedział, trzeba...
Może czara goryczy się przelała i w końcu postanowił to upublicznić.
Tak.
Może to nie była pierwsza, może ma za dużo tych wielbicieli.
Że za dużo tych wielbicieli ma ten Owsiak, tego typu wielbicieli.
Tak, tylko że ludzie zapominają o jednej bardzo ważnej rzeczy, że pieniądze, które zostały zebrane w tym roku, e, są oprocentowane i dzięki temu oprocentowaniu organizacja, nie, organizacja kolejnej imprezy w następnym roku nie generuje żadnych dodatkowych kosztów.
Mhm. Mhm. Owsiak żyje.
To jest między innymi jak z gwiazdami dobroczynności, tego typu rzeczami. Pieniądze z dziś zebrane w akcji charytatywnej są, to są tak wielkie kwoty, że przy nawet najniższym oprocentowaniu generują zaplecze finansowe na poczet organizacji kolejnej imprezy.
Mhm. A, ja rozumiem. A czy pani nie uważa, a niech pani, niech pani powie, no.
Wie pan co, jeżeli ktoś ma do kogoś e, pretensje, jest takie urządzenie, taka, e, taka, taka możliwość, żeby zrobić e, audyt. Niezależna instytucja powołana zewsząd.
To ja wiem, to swoją drogą.
Proszę bardzo.
Swoją drogą. A ja bym poruszył jeszcze inny.
Znaczy ja wiem, człowiek, który rzuca takie, e, wie pan, takie groźby, no to wiadomo, że on raczej <laughs> nie zarządzi audytu.
Mm-hmm.
Ale jeżeli ktoś chce być w porządku, sam Owsiak może ten audyt zrobić.
Proszę panią, słyszała pani o tej sprawie, gdzie to ktoś groził śmiercią Owsiakowi?
Nie, przepraszam, nie słyszałam.
Nie słyszała pani. A, to nic. Jak pani nie słyszała, to pani nie ma zdania.
No, nie mam niestety.
No.
Czy pani nie uważa, bo to się trzydziesta trzecia edycja tego, tego finału Orkiestry Świątecznej Pomocy ma być, czy pani nie uważa, nie, nie, ze mną się nie zgodzi, bo ja uważam, że to jest klęska państwa polskiego, że przez trzydzieści trzy lata ono nie potrafi zapewnić dzieciom opieki.
No. No. Z całą sympatią, z całą sympatią do Jurka jest w tym, jest w tym, jest w tym dużo, jest w tym dużo prawdy i powiem więcej, państwo w ogóle nie powinno przy tym stawać, pojawiać się i chcieć się w blasku jego ogrzewać.
Przecież to wystarczy o tyle podnieść składkę zdrowotną i niepotrzebny owsiak. Ale to blaskiem, blaskiem.
Bo to jest, ale to jest jego, tak, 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 tak.
Państwo powinno dbać o obywateli. Zgadza się pani? No właśnie.
To jest jakaś jego nieudolność, że nie może samo zadbać, biorąc pod uwagę e, kwoty, które przekraczają w ogóle to, co zbierze orkiestra.
Biorąc pod uwagę, jak się państwo też potrafi chwalić, jakim to dobrobycie już żyjemy, to dlaczego?
Tak, tak. Nie, nie, nie powinni, nie powinni, nie powinni w ogóle ten, to Jurek co najwyżej może ich zabrać, natomiast oni nie powinni się do niego pchać, bo to jest tylko po prostu, wie pan, jak z tymi wszystkimi, e, nie, ale znam ludzi, którzy są, ale ludzie, którzy są obok.
Mhm. Pani go zna osobiście? Bo pani tak mówi Jurek. Dla mnie to pan Jerzy, no.
Znaczy, wie pan co, tyle lat,
Jurek. Tyle lat się znacie.
tyle lat człowiek, ale wie pan, jak jest z postop...
To taka poufałość jest Jurek.
Nie, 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 ale wie pan, jak jest z postaciami e, medialnymi.
Mhm.
E, lu- ludzie panie, pana nie znają, ale oni są codziennie w pana życiu, więc dla mnie Jurek, pan Jerzy, jak kto woli.
Celebrytami, no bo to jest celebryta. Mhm. Mhm.
Generalnie mam, jeżeli chodzi o niego i to, co robi, bardzo dużo tego. Poza tym, wie pan co, jeżeli ktoś tak jak ja i on działa w, w takich organizacjach oddolnych, oddolnych, no w stowarzyszeniu, które działa na rzecz szkoły i to jest organizacja oddolna.
A pani działa? Pani działa. W jakiej pani działa? Bo mówi pani dla Jurka. W szkole. A, to bardzo dobrze.
I tak samo jak on, tak samo jak my, tak samo jak inne organizacje pożytku publicznego, zauważają pewną nieporadność państwa na pewnych płaszczyznach. I on zauważył akurat w medycynie, my zauważamy w edukacji, ktoś inny zakłada w, w jakimś, nie wiem, wyrównywaniu szans.
Mhm. Mhm. A nie myśli pani, że to utwierdza ludzi w przekonaniu, że skoro państwo nie daje rady, znalazł się taki owsiak, który trzydzieści trzy lata już to robi, to w ogóle państwo może odpuścić, bo zdrowiem naszym zajmie się owsiak.
Nie, nie, państwo nie może odpuścić, bo to jest jego jedna z podstawowych tych.
Ale trochę odpuszcza, bo nic nie zrobiło, żeby zmienić. Wie pani, nadal kolejki u lekarzy, to tego.
Znaczy, słyszał pan o tych nowych, słyszał pan o nowych e, propozycjach, słyszał pan o propozycji Ministerstwa Cyfryzacji, gdzie te kolejki mają być wyrównane? Znaczy, gdzie ma, gdzie nie, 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 no ma być to przypominanie, mają ludzie się e, sami co jakiś czas e, jak gdyby potwierdzać, że nadal czekają, a nie tam wykitowali, bo niektóre trwają tak długo, że, że to jest po prostu, ale to nie, no to jest niedopuszczalne.
Będą cyfrowe kolejki pewnie. No, ale niektórzy czekali tyle lat, że nie dożyli do swojej wizyty.
Ale wie pan co, ludzie też, ludzie sami, pacjenci, nie obrażając, bo może niektórzy nie, nieświadomie, ale są tacy, którzy mają tak zwany nadmierny apetyt, pozapisują się i w momencie, kiedy się zapisują, już to jest awykonalne, żeby się zjawili w tym czy w tym miejscu, mimo wszystko w to brną. Ludzie sami są w takim, tak, są w takim kociokwiku, biegną, o tu się zapiszą, tu się zapisał, tu się zapisał, a potem nie.
W ogóle jest dużo więcej hipochondryków niż kiedyś. Zapisują się bez powodu.
Ja e, bardzo często jestem w szpitalu e, na Kopernika, to jest szpital dziecięcy, gdzie panie e, mają e, E, mają taką, taka jest taka informacja, ile od początku roku wizyt nie odwołano.
Wiem. Mhm.
Ta liczba jest powalająca.
Mhm.
Znaczy w tym momencie mamy nowy rok, więc tej liczby jeszcze nie ma, tam pewnie jest jakieś dwie, trzy.
Mhm. Rozumiem. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale w ubiegłym roku to było ponad trzy tysiące wizyt nieodwołanych.
Bo to wie pani, chyba wielu ludzi podchodzi tak, że zamówię kilka wizyt, bo, an, bo a nuż będzie potrzebna, bo nie wiadomo kiedy przyjmą.
No tak, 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 tylko że pani w rejestracji nie będzie co chwilę do wszystkich dzwonić i odzwaniać.
Ja, ja to rozumiem.
To jest zupełnie co innego. W prywatnym, gdzie mają, gdzie to jest w ich interesie, e, dzwonią, a w państwowym one mają tak dużo, że, że nie dzwonią.
Mhm. A, jasne. Mhm.
Wie pan co, e, tych niedopatrzeń, niedoróbek wszędzie jest mnóstwo.
Mhm.
Ale ponieważ e, jest to jak gdyby na tym polega droga do, do, do ideału, więc może przyjmijmy, że od tego momentu, kiedy Polska przeszła trans-, tą całą transformację, bo cały czas jest lepiej, nie ukrywajmy, więc raczej e, spodziewajmy się tego, żeby było dobrze, a jak jest źle, to bierzmy sprawę w swoje ręce jak Owsiak i róbmy coś.
Mhm. Kojarzy pani, że ktoś mu rzucił śmierci.
Ja nic nie kojarzę, przykro mi bardzo, bo ja nie mieszkam w Polsce. Przyjechałam na parę dni i nic nie słyszałam, telewizji nie oglądałam. Przykro mi bardzo.
Tak. I nie interesuje się pani panem Jurkiem, jego samopoczuciem i, i tak dalej?
Nie. Jakoś tak mi nie przyszło to, nie weszło mi do głowy i w ogóle nawet nie, nie słyszałam nic.
Do głowy. A widzi pani, to pani się zainteresuje, bo, bo on nie śpi po nocach, bo ktoś mu groził śmiercią.
No ale to nie jemu jednemu, mi się wydaje.
No mnie też ciągle grożą, bo ja takiego bloga prowadzę, to jak ktoś mnie nie lubi, to mi też śmiercią grozi. Ale nikt z tego nie robi afery, bo ja nie jestem pan Jurek.
No właśnie, no właśnie.
No właśnie.
No, ja tak myślę, że wielu osobom grozi śmierć, nie?
No.
A, nie ma co się przejmować, myślę.
Dobra, <laughs> dziękuję pani bardzo.
Jesteśmy w Polsce w końcu, tak?
Jesteśmy w Polsce, tak, dobra. No to w ogóle jak wszyscy zaczniemy tak robić, to w ogóle zlikwidujmy państwo, bo po co nam państwo?
Przykład kiedyś do urzędu, ale nie pan mnie posłucha.
Po co te podatki płacimy?
Nie, nie, nie. No muszą być ci ludzie, muszą być ci ludzie.
Skoro od ludzi z puszczek wszystko bierzemy, żeby nas za mordę trzymać i pałować na demonstracjach.
Nie, ktoś musi być, nie, ktoś musi być. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Cieszmy się z tego, że mamy coś wyjątkowego na skalę światową, to po pierwsze, ale jednak, ale jednak e, tak e, też e, spójrzmy surowym, e, że tak powiem, wzrokiem w stronę tych, którzy rządzą, no bo to jest ich jakaś nieudolność, no.
Pan Jurek jest taki, no dobra, rozumiem. No, wszystkich kolejnych rządów zresztą.
To jest jakaś nieudolność.
Dobra.
Ale ja nie wiem, czy wie pan co, czy to, y, czy to jest kwestia wszystkich kolejnych rządów, czy to jest kwestia tego, że no my się przyzwyczailiśmy, wie pan, co roku ma pan święta, co roku ma pan e, Boże Ciało i co roku jest orkiestra. Ja sobie nie wyobrażam stycznia bez orkiestry, jestem już tak przyzwyczajona i to już jest tyle lat, że ona zawsze jest.
Rozumiem. My, bo robimy sondy uliczne. A dzisiaj pytamy konkretnie o tą sprawę z Owsiakiem. Co słyszał pan, może ktoś mu ponoć groził śmiercią, Owsiak nie śpi po nocach.
Proszę pana, jak to jest, że panu Owsiakowi jakiś wystawiony pan grozi i momentalnie go zatrzymują, ale jakby panu ktoś groził, to...
Tak. No. No mnie ciągle ktoś grozi na Facebooku.
No to ile pan czeka, żeby go znaleźli?
W ogóle nie będą się tym zajmować.
No i więc właśnie, no to...
No. Ale w ogóle czy pan uważa, że, że to jest groźba? Bo jak ja bym zadzwonił do pana i powiedział panu, zabiję pana, to grożę panu. Ale jakbym powiedział, trzeba pana zabić, czy to jest groźba?
Nie, proszę pana. Proszę pana, jedno i drugie jest groźbą, natomiast na policji panu powiedzą, że jak pan mi powie, powie, że chce mnie pan zabić, ale nie powiedział pan w jaki sposób.
Jest, tak? No.
I pana na każdym pierwszym lepszym komisariacie spławią, także...
A tamten koleś też nie powiedział w jaki sposób.
Ale, ale wystarczyło, żeby o szóstej rano.
No ale to był pan, no ale to był, proszę pana, to był pan Owsiak, a pan to jest pan, więc wiesz. No, a pan Jurek.
Pan Jurek. Pan Jurek. Dobra, dziękuję panu bardzo. Że grożono panu Jurkowi Owsiakowi śmiercią. I ja teraz się pytam, jakiś siedemdziesięciolatek spod Krakowa. Jak go trzeba ukarać i czy go trzeba ukarać?
Ой, я nie wiem, no potrzebuję jaka-то jaka-то decyzja, tak.
No, jak, ale jaka powinna być decyzja? Kara śmierci, czy ciężkie roboty, czy też może wrzucić go, bo pan jest z Ukrainy, ja tak słyszę.
Tak.
O, wrzucić go za to do okopu na Ukrainie, niech broni Ukrainy.
Mogę.
Mogłoby tak być. Dobra, dziękuję pani bardzo.
No, e, taki szans dać, żeby człowiek, człowiek, да, да, так.
Tak, żeby tam się odkupił swoje winy na froncie. Zgadza się. Dziękuję pani bardzo. Czyli ile ten człowiek ma zapłacić według pani? To jest siedemdziesięciolatek, chyba emeryt. Zabrać mu na rok emeryturę.
A czy on wziął leki, zanim zadzwonił do niego z tą groźbą?
Nie wiem, może nie wziął, bo go może nie stać na leki. Wie pani, jak w Polsce to, to tak jest.
Wie pan co, jak go stać na telefon, to stać go i na leki. Poza tym <laughs> powiem panu, że niektórzy starsi ludzie są lepiej zorientowani, jeżeli chodzi o kwestie służby zdrowia, więc naprawdę tak e, trzeba e, podejść nie, jak to się mówi, emocjonalnie, tylko realistycznie do wielu osób.
Mhm.
Niech się zajmą tym odpowiednie służby i niech e, dopilnują tego, żeby zarówno ci, którzy e, takie groźby otrzymują, czuli się bezpiecznie, a ci, którzy, którym przychodzi do głowy, przychodzą do głowy takie pomysły, e, mieli takie poczucie kary i świadomość e, tego, co robią, żeby parę razy się zastanowili, zanim cokolwiek takiego zrobią.
Zanim drugi raz obrażą pana Jurka.
Ale znaczy kogokolwiek obrażą, to nie chodzi, ale to nie chodzi.
No nie, no mnie człowiek... Proszę panią, mnie też ktoś na Facebooku obraża, ale policja ma to w dupie, bo nie jestem panem Jurkiem, no.
Ale yy,
Są równi i równiejsi w naszym kraju, to chyba się pani z tym zgodzi. No, polityk jakiś i tak dalej, jak się go obrazi, no to jest zaraz jakaś wizyta A B W.
znaczy niesprawiedliwość jest i był, no tak, ale niesprawiedliwość jest i była i e, myślę, że tutaj e, jedna sprawa e, gróźb pod jego kierunkiem nie, nie wyrówna tego, co się dzieje. Niemniej jednak zarówno panu, jak i każdej jednej osobie, która jakiekolwiek groźby otrzymuje, radzę skierować się do, czy do kancelarii, czy do kogokolwiek, nawet żeby osobom, które się kryją pod jakimiś nikami, wystosować odpowiednie pisma. E, mam taką sytuację w, wśród bliskich, którzy w ten sposób zadbali o to, żeby ktoś gdzieś na takim zwykłym Facebooku, który jest traktowany, nie wiem, jak ściana na blogu, że napisze, że ktoś jest głupi albo ktoś ma wielką dupę i tak dalej.
No trochę tak. Albo jak, jak ta dupa na płocie, co pani mówiła.
Oczywiście, no.
No.
Więc takie, żeby ludzie się, żeby ludzie przestali rzucać, bo wie pan co, ja zauważyłam, że ludzie bardzo, bardzo szybko ferują wyroki, bardzo szybko oceniają ludzi, bardzo szybko, a bardzo, no tak, ale wie pan, siedzi pan sobie, siedzi pan sobie w, w tym, w ciepłym pokoju, w domu, no oby, oby, tak, ale siedzi pan sobie i nie wiem, z nudów niektórzy robią, albo żeby była, jak to mówią, jak młodzież mówi, żeby była zadyma, o.
Zwłaszcza jak to klawiatura tylko do tego potrzebna. Pyk, wysłane. Jak prądu nie wyłączyli jeszcze, to wtedy tak.
To była zadyma, że coś się działo.
A tak sobie, a tak sobie rzucę, żeby była zadyma. A dopiero później, jak e, okazuje się, że kogoś tym urazili, dopiero refleksja.
To myśli pani, że ten siedemdziesięciolatek to zadymiarz jakiś?
<laughs> Nie wiem, nie, nie wiem, nie znam, nie znam człowieka, ale pan myśli, że wiek jest, e, jest taką daną, która...
To poważny człowiek chyba, wiek już, poważny. Powinien być trochę, no, powinien trochę najczęściej.
Znaczy, no powinien być, ale czy jest?
No nie zawsze.
Ale czy jest?
Niektórzy poważnieją, inni nie. A niektórzy dziecinieją jeszcze na starość.
Wśród młodych ludzi, dokładnie, bo wśród młodych ludzi jest wiele, wielu poważnych, e, poważniejszych niż nie jeden dorosły, więc nie, nie, na pewno, na pewno nie można takich rzeczy zostawiać e, tak sobie po prostu.
Mm, mm.
No, nie można ludziom pozwolić na takie zachowania.
Mm.
I panu też, e, jeżeli ma pan tego typu rzeczy,
Ale a co pani myśli o tym, bo Owsiak powiedział, że on się z nim chętnie spotkał i że wystarczyłoby przepraszam. Gdyby on przeprosił, to myśli pani, że i tak trzeba go jeszcze ukarać, czy wystarczy?
ja myślę, że ta rozmowa będzie bardzo taka e, oczyszczająca i myślę, że ten człowiek się z nim nie spotka, bo w cztery oczy nie będzie miał odwagi e, tych wszystkich zarzutów w stosunku do niego.
Rozumiem.
Ten. A poza tym, wie pan co, <laughs> ja idę o zakład, że on e, nie ośmieliłby się nikogo skrzywdzić, ten starszy pan, który te, który te zarzuty wystosował.
Mhm. Mhm.
Nie, nie, nie.
Czyli tak groźba nie była tak naprawdę realna, prawda?
Nie, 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 nie. Na pewno nie była to realna groźba. Niemniej jednak e, powinien się liczyć z tym, że no nie można takich rzeczy robić.
To właśnie, kwestię ukarać, to, to wie pani, kodeks mówi o tej groźbie, ale dobra.
Powiem panu, powiem panu ciekawą historię. Powiem panu ciekawą historię. E, ileś lat temu były zamachy w metrze w Londynie.
Mhm.
E, I były to, e, organizowane były przez osoby e, wyznania islamskiego.
Mhm.
Jechałam e, w tym czasie, bo jeszcze wtedy pracowałam w takiej agencji reklamowej, e, jeździłam z tymi wszystkimi takimi rzeczami do makijażu, są takie metalowe, e, metalowe takie ten.
Tak.
Ponieważ był straszny tłok, zostawiłam część pod siedzeniem, odsunęłam się dalej, żeby móc ten. Czy pan wie, że na stacji w Wilanowie e, zostałam poproszona o otworzenie tych kufrów?
Mhm.
Ci panowie, którzy siedzą za tymi lustrami takimi weneckimi, zostałam poproszona, bo komuś z państwa, którzy ze mną jechali, wydało się to podejrzane, że ja to zostawiłam tutaj, ja sama poszłam e, dalej. I teraz proszę mi, i teraz po, powiem panu tak, śmieję się do tego jednego z tych panów, którzy tam pracowali, że tak, powinnam powiedzieć tak, że zaraz to wszystko rozsadzę i zrobię tutaj zaraz zadymę.
I szukali, czy tam cyk, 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 cyk.
I on mi powiedział, proszę pani, lepiej być e, spokojnym, bo za to, że wywołałabym e, taką ogólną panikę, mimo że po prostu była wydmuszka, inny paragraf, zostałabym dużo poważniej ukarana.
Inny paragraf by panią wykupił.
A w ten sposób zostało otworzone, sprawdzone, wszystko w porządku, wszyscy się czują bezpiecznie.
I została pani lekko ukarana.
Nie zostałam w żaden sposób ukarana, bo ja nikomu nic nie groziłam, po prostu bezpiecznie jechałam sobie akurat na Wilanów, bo tam mieliśmy agencję reklamową.
A, nawet w ogóle.
Także e,
Mhm.
Wiem, że każdy powinien się zastanowić, zanim cokolwiek powie, dlatego kara musi być. A jaka to będzie kara?
Bo mowa jest srebrem, a milczenie złotem, jak pani dobrze wie.
Tak. A usta mamy jedne, a uszy mamy dwoje.
Mhm, dobra.
Żeby więcej słuchać, a mniej mówić.
Dobra, bardzo pani dziękuję. Okej, dziękuję. Zastanawiam się, proszę państwa, jak uśmierzyć traumę pana Ju- Jerzego, pana Jerzego Owsika, Owsiaka, e, który nie śpi po nocach, rozmawia sam ze sobą, toczy dialogi z tym strasznym człowiekiem, który zadzwonił i powiedział te okropne słowa.
Chcesz jeszcze? Proszę. Twoje zdrowie.
I myślę sobie, że możemy mu pomóc, wrzucając w tym roku nie dwa, ale trzy złote do puszki. To jedynie uśmierzy jego ból.